To znaczy mówiliśmy o tym w telewizji, prawda, że to w Polsce jest tak, przynajmniej w ostatnich 10 latach, że przedstawia się, znaczy albo się w ogóle w mediach nie mówi o masonerii, nie mówi się o tym, jakie są doniesienia światowe na ten temat, i jak się nie pomija tego tematu, to się go lekceważy. Sami masoni zresztą teraz, pojawiając się z rzadka gdzieś w mediach, mówią o sobie, że zajmują się sprawami kultury i sprawami charytatywnymi. Natomiast jeżeli spróbujemy śledzić to, co w związku z masonerią piszą media zachodnie, czy to, co dzieje się po prostu na zachodzie, no to okazuje się, że wciąż tam wybuchają jakieś skandale, afery, że ta masoneria no, jakby rzuca się w oczy, prawda? Śmierć prezydenta Francji Mitterranda wiązała się z tym, z aferą, którą wywołała jego rodzina, która chciała pogrzebu katolickiego, kiedy no wiadomo było, że zmarł wielki mistrz masonerii francuskiej. Ona, żona Mitterranda wspomina, znaczy pisze wielokrotnie o tym w swoich pamiętnikach, że mąż jako jeszcze prezydent Francji jeździł na konsultacje z innym wielkim mistrzem, swoim guru i nauczycielem Fidelem Castro. Afera z lożą masońską P2, gdzie prokuratorzy udowodnili, że próbowała ona przejąć w sposób niezgodny z procedurami demokratycznymi władzę we Włoszech. Afery, co skończyło się tym, że wielu masonów trafiło do więzienia, że wielki mistrz Giuliano Di Bernardo odciął się od masonerii tej dotąd istniejącej i zaczął tworzyć masonerię o czystych rękach. No skąd my to znamy? We Włoszech zresztą też udowodniono związki masonerii z mafią sycylijską. Wielka Brytania, gdzie cały szereg afer, między innymi była taka ważna sprawa, kiedy było szereg zamachów bombowych i w pewnym momencie znaleźli się podejrzani, którzy zostali skazani na wieloletnie więzienie na podstawie zeznań oficerów służb specjalnych. Później się okazało, że ci oficerowie służb specjalnych to byli masoni, a ci skazani to byli tacy ludzie, którzy masonerii się nie podobali. Stąd później zainteresowano się jakby głębiej kwestią masonerii w Wielkiej Brytanii. Pojawiły się te głosy, że nie ma demokracji w Wielkiej Brytanii, bo podstawowe decyzje podejmuje się w lożach i później lustracja antymasońska, która do dzisiaj tam obowiązuje i każdy, kto Zamierza zajmować jakieś stanowisko publiczne, musi składać odpowiednie. Znaczy do tego trzeba wracać, bo to jest najważniejszy moim zdaniem temat, prawda, bo dzisiaj masoneria, znaczy prawda jest taka, że jak się dzisiaj przedstawia programy masonerii, to dla coraz większej liczby ludzi one są jakieś takie normalne, zwykłe, no co od nich chcecie. One zaczynają być coraz bardziej normalne i zwykłe, dlatego że tak dalece udało się masonerii zmasonizować ten świat, to znaczy przemycić swoje idee, zrealizować swoje programy. Natomiast także wielu ludzi już jakby nie widzi, że coś, co jest czystej wody satanizmem, jest tym satanizmem. No bo jeżeli Kościół mówił w swoich dokumentach, że masoneria jest pomocnikiem szatana na ziemi, jeżeli święty Maksymilian Maria Kolbe opisuje w swoich wspomnieniach z pobytu w Rzymie jako jeszcze kleryk manifestacje masońskie, gdzie niesiono transparenty szatan będzie papieżem, a papież będzie u niego Szwajcarem. Prawda? To są takie jakby wprost odwołania do Lucyfera. Natomiast pamiętajmy o tym, że najważniejsza tutaj jest nauka, to znaczy masoneria, nauka Lucyfera. Masoneria jest organizacją czystej wody, sensu stricto, satanistyczną, bo realizuje podstawowe wskazania szatana, prawda? Czyli człowiek, bądźcie bogami. Człowiek ma być Bogiem, ma być panem i prawodawcą świata, ma podejmować takie decyzje, jakie dotąd były uznawane za decyzje, które tylko podejmuje Bóg. Jeżeli człowiek ma stanowić, co jest dobre, co złe, co jest prawdziwe i co jest fałszywe, ale to mało, bo to jest taki satanizm, powiedzmy, nazwijmy go, chociaż to będzie zła nazwa, mniej szkodliwy, prawda? Znaczy on duchowo i moralnie jest bardzo szkodliwy, natomiast mniej szkodliwy jest w sensie, w perspektywie wolności, w sensie politycznym czy gospodarczym. Natomiast tutaj ta doktryna szatana idzie dalej, że bądźcie jako bogowie, to znaczy bądźcie bogami w pełni i do końca, bądźcie panami dusz, panami innych ludzi, prawda? I cała ta doktryna rządu światowego i pełnej władzy nad światem bierze się z tego satanistycznego przesłania. Trzeba by się bardzo daleko cofnąć, no, bo Ta doktryna, którą możemy nazwać doktryną, dzisiaj możemy nazwać doktryną masońską, czyli doktryna Kabały, ona się zrodziła w środowiskach żydowskich w IV wieku po Chrystusie, prawda, jako reakcja niektórych środowisk na Chrystusa. I to była doktryna, w której właśnie człowiek został postawiony na miejsce Boga, zyskiwał status Boga i, znaczy wybrani ludzie, nie każdy człowiek, i ci wybrani ludzie mieli przejąć władzę nad światem. I w pewnym momencie w Europie, znaczy ta doktryna kabalistyczna, ona funkcjonowała w tych niektórych środowiskach żydowskich. Natomiast w pewnym momencie w Europie zaczęła ona też zaczęła być przyjmowana przez środowiska europejskie i w ten sposób powstała tak zwana kabała chrześcijańska, niektórzy nazywają ją alchemią, która polegała na tym, że chrześcijaństwo traktowano jako pewien etap uduchowienia, że człowiek się w chrześcijaństwie uduchawia, uduchawia, w pewnym momencie, nawet czytali w tych wspólnotach kabalistycznych w pewnym momencie zaczęto tam czytać o naśladowaniu Chrystusa Tomasza à Kempis i w pewnym momencie oni mówili, jesteśmy już jak Chrystus, idziemy dalej, prawda? I można powiedzieć, że to była masoneria dostosowana do kultury i mentalności chrześcijańskiej. I tworzyły się loże różokrzyżowe w całej Europie, przede wszystkim w środowiskach ścisłych elit, to znaczy gdzieś na dworach czy blisko dworów królewskich. I początkowo masonerii jeszcze nie było, a były te wspólnoty różokrzyżowe i one zajmowały się, znaczy ich aktywność zmierzała w dwóch kierunkach. Z jednej strony się uduchawiali, <laughs> znaczy uprawiali magię i starali się być tymi bogami czyniącymi cuda do końca, a z drugiej strony zajmowali się polityką, więc oni spełniali jakby takie funkcje, szersze funkcje niż masoneria. I ja w tej swojej książce do tego odwołuję się dwukrotnie, to znaczy raz, jak piszę o powstaniu Centrum Różokrzyżowców w Wieluniu, Europejskiego Światowego Centrum Różokrzyżowców, ale kiedy piszę też o tym, co dzieje się teraz w Polsce, co się stało, prawda, bo odwołuję się do tej sytuacji, która była na przełomie XVII i XVIII wieku, kiedy refleksja tych środowisk kabalistycznych, które zaczęły tworzyć wspólnoty różokrzyżowe, była taka, że nie da się spoganizować Europy, jeżeli Polska będzie istniała na mapie. Patrzono tutaj na wydarzenia, na te, jakimi była odsiecz Wiednia i wtedy powstała w Dreźnie loża różokrzyżowa o nazwie okrągły stół, w której między innymi byli też Polacy. Co ciekawe, jednym z aktywnych bardzo uczestników tej loży był Jan Aleksander Lipski, kardynał krakowski. I ta loża doprowadziłaby do rozbiorów Polski w 1733, ale śmierć Augusta Mocnego, króla Polski, który był w tej loży, jakby to wszystko przesunęła w czasie. No i w pewnym momencie te loże różokrzyżowe